Zbieramy się na najważniejsze chyba. No i piękna styczniowa pogoda, moi drodzy. I była taka historia, że gdzie jest bardzo wysoko oceniana, 4,9. Przesuwamy się dalej i poznajemy jeszcze kolejne zaułki Aten. Jesteśmy gotowi na wieczór w Atenach. Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was serdecznie z Aten w kolejny dzień. Zaczynamy dzisiaj dzień od śniadanka, a później oczywiście zbieramy się na najważniejsze chyba miejsce, które jest w Atenach, czyli Akropol. Mamy bilety już kupione przez internet, więc tylko nie będziemy czekać w kolejkach, jeżeli o takie będą. Wybieramy się dość wcześnie rano, bo chcemy być około godziny 9. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak więc będziemy Wam dzisiaj relacjonować naszą przygodę i nasz trip po Akropolu, wokół Akropolu. Także zostańcie z nami. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, lajkowania i za chwilę się zbieramy i podążamy na Akropol. Jeszcze Wam pokażę z rana panoramę, która no niestety osłonięta jest budynkami, ale podobno budynki te w centrum tutaj nie mogą przewyższać 27 czy 20 paru metrów, żeby były wszystkie na jednym poziomie, żeby tak jakby no kogoś nie wyróżnić albo komuś nie zasłonić widoku. No i tak można powiedzieć, że wszystkie, jak patrzę tutaj, to są prawie w jednej linii. Oczywiście są wyższe lub niższe, ale generalnie prawie nie ma takich kolosów, które wystają ponad wszystkie. Także tak wygląda dzisiaj. Delikatne chmurki, jest w miarę ciepło. Jest na pewno powyżej 5, może 8 stopni, więc zaczynamy podróż na Akropol i zostańcie z nami. Ten dzień zapowiada się dość ciekawie, więc nie przedłużając, lecimy.
Moments later.
Słuchajcie, my już jesteśmy w środku. Są dwa wejścia do Akropolu i jeżeli macie, najlepszym sposobem jest bilet online. Nie było kolejek, żeby kupić bilet. To jest jedno wejście, a drugie znajduje się tam, także trzeba przejść praktycznie dookoła Akropolu. Także tu jeszcze na mapce Wam pokazuję, jak to wygląda i my już jesteśmy w środku i właśnie za chwilę będziemy się <laughs> zmierzać powolutku do góry.
Słuchajcie, mijaliśmy najpierw Teatr Dionizosa, teraz Odeon Heroda. Także tak jak widać, Grecy w starożytności byli bardzo muzyczni i odbywały się różne przedstawienia. A do dzisiaj tutaj podobno odbywają się przedstawienia, ponieważ tu jest bardzo dobra akustyka. I tak też nawet powstają teraz jakieś nowe architektoniczne takie sale, to właśnie w ten sposób. Właśnie, żeby było wysoko można było siedzieć, a na dole jest scena. I tutaj się odbywają również jakieś różnego rodzaju wydarzenia. Tutaj może zasiąść 5000 osób, także niebywała sprawa. Szkoda, że teraz nic nie ma, bo byśmy słyszeli, jak ta akustyka wygląda, ale warto. No i piękna styczniowa pogoda, moi drodzy, i my już jesteśmy blisko Partenonu. Nie ma kolejek, nie ma ścisku. Bardzo fajnie, przyjemnie. Strażnicy nie gonią, żeby iść szybciej, żeby nie blokowano, nie było blokowane przejście. Także warto się w styczniu wybrać, a pogodę też mamy wyśmienitą. Wyszło słońce, jest ciepło, przyjemnie. I właśnie o to chodzi. Cóż, słuchajcie, za mną oczywiście Partenon, wizytówka Grecji i Aten. Ogromna budowla w pięknej okazałości, można to podziwiać. Tak jak mówię, bez tłumów, bez kolejek, bardzo fajnie to wygląda. A z drugiej strony, jak się obrócimy, jest punkt widokowy, gdzie można obejrzeć całą panoramę 360 stopni. My już widzieliśmy tak naprawdę panoramę z innego wzgórza, ale to jest kolejne miejsce, gdzie możecie zrobić sobie insta fotkę i być oczywiście, zobaczyć całą panoramę Aten, białe domki wokół. Zaraz Wam to oczywiście jeszcze pokażę. Pięknie widać wszystkie miejsca I całą panoramę Aten i miejsca, w których byliśmy. Przed nami oczywiście wzgórze Lykabetus. Tutaj po prawej stronie będziemy mieli świątynię Zeusa i Łuk Hadriana, a tam jeszcze jest stadion olimpijski. No i moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście ta panorama tutaj jest przeogromna, białe domki wokół. Naprawdę dookoła można oglądać całą panoramę i tak jak widać budyneczki prawie o jednej wysokości. O jednej wysokości, to co powtarzałem wam wcześniej. Moi drodzy, a to jedna z najświętszych świątyń, jakie są tutaj w Atenach. Podobno o nią starali się Posejdon i Atena. Posejdon chciał dać mieszkańcom morze, Atena chciała dać drzewko oliwne i wybrali oni drzewko oliwne i stąd podobno właśnie nazwa miasta Atena.
A few moments later.
Pamiętacie, jak wchodziliśmy godzinę temu? Zobaczcie, co się teraz dzieje. Zobaczcie. Także warto wstawać wcześniej, a nie iść w takim wielkim tłumie, bo to jest niesamowite.
A jest styczeń, co nie?
A jest styczeń, moi drodzy, a jest styczeń.
Są w sierpniu.
A tu mamy jeszcze panoramę z drugiej strony Akropolu. Na tym wzgórzu jeszcze nie byliśmy. A to jest wzgórze Filopapu, które byliśmy wczoraj i podziwialiśmy właśnie zachód słońca. Jeżeli nie widzieliście wcześniejszego odcinka, to zapraszamy serdecznie. A powiesz, jaka jest największa głupota w Atenach?
Nie.
No to ja wam powiem. Słuchajcie, jak jesteście na Akropolu, to nie możecie nagrywać siebie, mówiąc do siebie, tak jak ja teraz wam opowiadam. Nie wiadomo dlaczego, ale jeżeli...
Ja mogę powiedzieć dlaczego.
No, dlaczego? Żeby no.
No bo moim zdaniem, po co pokazywać coś w internecie?
Ludziom, tak.
Trzeba przyjechać, kupić bilet.
Dokładnie. Dokładnie. A druga sprawa, ale głupota jest taka, że pan powiedział, że jeżeli nagrywam to telefonem i mówię sobie jako selfie, it's not problem, it's not problem.
Tyle, co nie?
I teraz pomyślmy, ktoś ma najnowszego iPhone'a 15, który nagrywa lepiej od mojego Lumixa i co? I kto lepiej nagrywa kamerą? Ja czy on?
Rozumiecie to? Bo ja nie. Tutaj jak my wyszliśmy, jest to główne wejście do budynku. Tutaj można kupić bilety, tam się wchodzi. Także mamy dwa wejścia. W zależności z której strony przyjedziecie, jakim środkiem transportu, czy metrem, czy pieszo, to możecie sobie wybrać albo jedną stronę, albo drugą. A tam w oddali oczywiście Akropol. No to my już po zwiedzeniu Akropolu wybieramy się na kawę. Czujemy się oszukani ze dwa razy przynajmniej, jeżeli chodzi o kawę. No chyba gorszych kaw nie piłem jeszcze w życiu. Wydawało mi się, że to jest taka kawa po prostu mega rozcieńczona. I idziemy do kawiarni, gdzie nas tak naprawdę w pierwszym odcinku i pierwszym dniu nikt nie zawiódł. Więc idziemy sobie i mam nadzieję, że ta kawa będzie równie dobra jak za pierwszym razem. Także jeszcze mamy chyba z kilometr, ale poświęcenie jest po to, żeby właśnie napić się bardzo pysznej kawy. Ruch w Atenach mały, sobota, pewnie jeszcze wszyscy śpią po piątkowych imprezkach, a my godzina 11 idziemy na kawę. No i słuchajcie, dotarliśmy do naszej ulubionej kawiarni Red Cafe. No nacięliśmy się kilka razy już na kawę i postanowiliśmy, że jednak przyjdziemy tutaj, gdzie ta kawa smakowała zdecydowanie. Mam nadzieję, że to się powtórzy, ale z tego co widzę, jakość będzie zachowana.
Długo, długo trwa przygotowanie w ogóle, nie?
Długo trwa przygotowanie. To nie jest tak, że tam coś się naleje, tylko jest to fajnie przygotowane. A cena jest podobna jak w centrum miasta, więc myślę, że czasami warto się przejść te kilometr, czy nawet my przeszliśmy dwa, żeby się napić dobrej kawy. Może to dla Was dziwne, ale no jak ktoś kocha smak dobrej kawy, no to dla kawy zrobi się wszystko.
Jest wyjątkowo.
Słuchajcie, dosłownie pod nosem, 50 metrów od naszej lokalizacji mamy knajpkę, gdzie jest bardzo wysoko oceniana, 4,9, więc zamówiliśmy sobie takie gołąbki greckie, zamówiliśmy pitę z humusem i zamówiłem suwlaki. Zobaczymy, jak one będą smakować. Mam już tutaj oczywiście piweczko małe. No i czekamy na to danie. Pani nawet kilka słów po polsku. Dziękuję bardzo, proszę. Także czekamy i za chwilę oceniamy.
Teraz będę testowała Dwie rzeczy, które zamówiłam. Pierwsza to greckie gołąbki z ryżem. Także ja jestem testerem na wyjazdach. W środku wygląda tak, czyli jest ryż. Gołąbki są zimne, ale już próbowałam wcześniej sosu i sos jest mega czosnkowy, pyszny. To jest taka bardziej przekąska. Mega dobre. Mega dobre, naprawdę. No. No i coś, co bardzo lubię w Polsce jeść, czyli hummus. Jem go praktycznie każdego dnia z ciepłym plackiem pita, więc również test. Jest inny niż w Polsce ten hummus. Pierwszy raz jem w Grecji hummus, ale chyba Grecja nie słynie z hummusu, nie wiem, powiem szczerze, ale jest dobry. Dobry. Polecam.
I słuchajcie, przyszło moje danie. Wygląda bardzo ładnie podane. Są ziemniaczki, jest pita, jest świeża warzywka, no i dwa oczywiście suwlaczki, ale fajnie to podane, wygląda świetnie. Zaraz spróbuję Wam też dać swoją rekomendację, jeżeli chodzi o smaki. Słuchajcie, moje oczekiwania myślę, że spełnione. Mięsko miękkie, aczkolwiek dość tłuste, więc jeżeli ktoś woli mniej tłuste mięso, to oczywiście polecamy kurczaka.
Na przykład ja nie lubię, nie?
Pita, cebulka, świeże warzywa, no i oczywiście sos tzatziki, bardzo kremowy, fajny, dobrze przyprawiony. Polecam. Te gołąbki są fajne, bardzo fajne. Jakiś taki fajny sos jest. Jest też cytrynka do takiego, jakby do polania sobie.
W ogóle to pieczywo jest mega.
No i ogólnie pieczywo, to sklepowe jest zupełnie inne niż oni podają, więc mam nadzieję, że to jest takie naprawdę fajne, świeże.
Takie tłuste jest, no. Ja wiem.
Nie jest twarde, tak jak kupujemy czasami w paczkach te pity, więc wydaje mi się, że tutaj też jest to clue, że te wszystkie rzeczy są tutaj świeże i robione na miejscu. Polecajka idzie oczywiście, bardzo dobre jedzenie. No i słuchajcie, na koniec miła niespodzianka, mały deserek od szefa kuchni. Myślę, że to jest fajny zwyczaj, który już widzieliśmy, jak byliśmy na Krecie. W wielu miejscach dostaje się taki jeszcze deserek, jakiś malutki, coś słodkiego, taką małą przekąskę, także za chwilę wam też to zrecenzujemy. Słuchajcie, bo prawie zapomniałem zrecenzować ciasteczko. Takie ciasto jak u nas murzynek z czekoladą, bardzo pyszne. Tak jak widzicie, prawie już nic nie zostało. Fajna obsługa, pani zna nawet kilka słów po polsku. Mówi smacznego, dziękuję, proszę, kocham cię. Także bardzo fajnie, na pewno będziemy polecać to miejsce. Jeżeli będziecie w okolicy, to warto tu wstąpić.
Słuchajcie, a my jesteśmy pod znowu ciekawym miejscem, Łuk Hadriana, na którym są podobno dwa napisy. Jeden mówi o tym, oto są Ateny, miasto Tezeusza, to jest po stronie Akropolu, czyli za tym właśnie łukiem, a tu, gdzie my stoimy, to było właśnie, to jest łuk Hadriana, miasto właśnie, to jest miasto Hadriana, nie Tezeusza, czyli cesarz Hadrian chciał stworzyć nową dzielnicę właśnie po tej stronie tego łuku. No i za chwilę Wam pokażemy, co jeszcze tutaj się znajduje. Po jednej stronie widać właśnie Akropol, a z drugiej strony widać świątynię Zeusa Olimpijskiego, świątynię, która powstała w VI wieku przed naszą erą, która powstała jakby na ołtarzu właśnie Zeusa. Słuchajcie, nie będziemy wchodzić do tego miejsca, ponieważ ono jest płatne, a tak naprawdę wszystko to, co dobrze widać, to widać też właśnie zza bramy i rzadko turyści korzystają z tego miejsca. Oczywiście, jeżeli ktoś wykupi bilet, taki pakiet, że może zwiedzić kilka różnych zabytków, no to wtedy ma również bilet do tej miejscówki i warto to zwiedzić. A my przesuwamy się dalej i poznajemy jeszcze kolejne zaułki Aten.
Moments later.
A my już, moi drodzy, zmierzamy do muzeum. Muzeum oczywiście, które znajduje się w Atenach i prezentuje nam znaleziska sprzed naszej ery, ze starożytności. Także zapraszam serdecznie na krótką podróż historyczną.
My już po wizycie w muzeum oczywiście ateńskim, blisko Akropolu, no muszę wam powiedzieć, że no bardzo ciekawe eksponaty. Jeżeli ktoś się interesuje historią i chciałby troszeczkę zagłębić się, to może być bardzo interesujące. Także polecamy się wybrać. Tutaj macie przebitki oczywiście w międzyczasie, co możecie tam zobaczyć, ale myślę, że warto to zobaczyć na własne oczy, ponieważ eksponatów nie można dotykać, ale można poczytać o nich bardzo dużo. Nawet korzystając z Google Translatora sobie poradzicie, także warto to wydać 10 euro i skorzystać i pójść do takiego muzeum. Moi drodzy, zobaczcie, sytuacja z życia Greków. Zobaczcie, jak tutaj jest wąsko. Wystarczy, że jedno auto się popsuje albo źle zaparkuje i na przykład tutaj pomiędzy tymi dwoma samochodami jest tak wąsko, że praktycznie ten nie może już przejechać. Wcześniejszy był trochę mniejszym samochodem, na złożonych lusterkach wjechał. No ale Grecy pomagają sobie, zobaczcie, przepychają auto, żeby się zbliżyło do krawężnika, żeby można było przejechać. Bo nie dość, że blokuje on przejazd, żeby wyjechał ten z prawej strony z uliczki, to jeszcze ten naprzeciw. Bo skuterkami bezpośrednio po chodniku se przejeżdżają, a co będą czekać, nie? Także taka sytuacja. Taki zwykły dzień w Grecji. Sytuacja opanowana, zobaczcie, przestawione auto i na gazetę, ale się przejeżdża. Przejeżdża się, to najważniejsze. No tutaj naprawdę jest ciasno we wszystkich uliczkach, więc pamiętajcie, jeżeli byście przyjechali, zobaczcie, ten jaki będzie miał problem teraz. Na 3. Jeżeli przyjeżdżacie do Grecji, do Aten samochodem, no to powiem wam, że będzie wam ciężko zaparkować pod apartamentem. Od razu szukajcie jakiegoś parkingu. Są takie parkingi, gdzie można zostawić auto na cały dzień albo na doby, no bo ciężko wam będzie jednak poruszać się i wrócić na przykład wieczorem i zaparkować miejsce pod swoim apartamentem. Praktycznie niemożliwe, jeżeli dany apartament nie posiada własnego miejsca parkingowego. Wróciliśmy sobie na apartamencik i spędzamy czas na tarasie. Jest w miarę ciepło. Zobaczcie, ja jestem w krótkim rękawku. Słoneczko świeci. No i powiem wam, że jest bardzo przyjemnie. Pijemy sobie kawkę, także apartament, w którym jesteśmy, no nie ma jakichś oszałamiających widoków, ale podziwiamy, co się dzieje za oknem. Słyszymy miejski gwar. Nie jest za głośno. Dzisiaj odpoczywamy. Dzisiaj odpoczywamy i mam nadzieję, że chcemy jeszcze dzisiaj zobaczyć, dzisiaj sobota, więc spróbujemy wyjść troszeczkę później na miasto, zobaczyć, jak żyje Grecja, jak żyją Ateny w nocy, wieczorem.
Zobaczymy może po jakichś knajpkach. Ja już jeden taki krótki tour zrobiłem, ale mam nadzieję, że wypuścimy się dzisiaj gdzieś dalej, żeby zobaczyć, jak to życie nocne tętni. Także, moi drodzy, dla Was kilka sekund przerwy, a my sobie też odpoczywamy kilka godzinek i widzimy się już niebawem. Pang! Dobry wieczór, dobry wieczór. Minęło dobrych parę godzin i my jesteśmy gotowi na wieczór w Atenach. Sobota, nightlife. Zobaczymy, jak to wygląda. Wybieramy się między innymi na dzielnicę Psiri, gdzie podobno się dużo dzieje. Jest muzycznie, jest smacznie, jest dużo otwartych barów, restauracji, koktajl barów. Zobaczymy, jak to tak naprawdę wygląda. Także zapraszamy z nami. Mam nadzieję, że będziecie tam też towarzyszyć. Przypominam, subskrybujcie kanał, dajcie jakiegoś tam lajka. Dziękujemy serdecznie. No i cóż, nie zabieramy dużego aparatu, zabieramy tylko smartfona. Mam nadzieję, że jakoś będzie wystarczająca, żeby Wam pokazać troszeczkę tego życia nocnego, jak się bawią Ateńczycy i nie tylko Ateńczycy, bo może i turyści, którzy są w Atenach. Także chodźcie z nami, my już się zbieramy z naszego apartamentu i widzimy się już na dzielnicy. No i co, wylądowaliśmy w koktajl barze. Za mną oczywiście dużo się dzieje, jest głośno, więc długo nie będę Wam tutaj opowiadał. Mnóstwo ludzi, mnóstwo uliczek do przejścia, także naprawdę wiele się dzieje. Kluby są otwarte raczej od 23, więc jakbyście chcieli takiego życia nocnego w klubach zaznać, to na razie wszyscy jedzą, piją, drinkują, jakieś orzeszki, jedzonko, a potem dopiero do klubu. Także życie nocne prawdziwie zaczyna się po 23, a my jesteśmy, jest dopiero 21. Ale jakiego jest głośno? Bardzo głośno. Słuchajcie, jedliśmy już pita gyrosa, jedliśmy suwlaki, a teraz zobaczcie, jakie mamy wielkie danie. Na dwie osoby to jest spokojnie, można się tym najeść. W picie mnóstwo składników z serem, z kurczakiem. Naprawdę polecam. Wygląda to wyśmienicie. No i cóż, no kuchnia grecka jest super, super. Polecamy.
Jeżeli dotarliście do końca tego odcinka, to my już jesteśmy w naszym apartamencie, wróciliśmy i dwa, trzy słowa podsumowania. Moi drodzy, także jeżeli chodzi o dzień, to oczywiście ponad 20 tysięcy kroków, więc myślę, że zrobiliśmy takie więcej niż minimum kroków, które zawsze robimy. Jeżeli chodzi o zwiedzanie, to oczywiście najważniejsze zabytki mamy zdobyte. Poza tym zobaczyliśmy troszeczkę jeszcze na innych dzielnicach tego nocnego życia. Zobaczyliśmy, co można ciekawego jeszcze zjeść. Także Ateny poznaliśmy już naprawdę z wielu stron. Jeszcze przed nami oczywiście zostały przynajmniej 2 dni jakichkolwiek atrakcji, które pokażemy Wam w kolejnym odcinku. Także dziękujemy serdecznie. Oczywiście subskrybujcie kanał. Pamiętajcie, że im więcej subów, tym dla nas oczywiście te filmy będą bardziej pokazywane i liczymy oczywiście na Wasze lajki. Dziękujemy serdecznie. Liczymy oczywiście na pozytywne również komentarze i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Także kolejny dzień Aten zaliczony. Mówimy Wam dobranoc, a Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.